Dzień dobry, dzień dobry. Nazywam się Weronika Orzelska i zajmuję się głównie numerologią, natomiast też szeroko pojętym rozwojem duchowym i osobistym. I w tym filmie chcę opowiedzieć dalej o roku 2024. Natomiast jeżeli jeszcze nie widziałeś mojego filmu o roku 2024, bardziej z perspektywy numerologicznej, gdzie opisuję, jaki ten rok będzie dla konkretnej drogi życia, to jest nagranie z transmisji na żywo o roku 2024 na moim kanale w sekcji na żywo, jeśli nie będziesz mógł znaleźć. To tam będzie. Nie w sekcji wideo, tylko na żywo, bo to była transmisja. No właśnie, o roku 2024 też trochę z innej perspektywy, to co do mnie przychodzi, to już obserwuję, ponieważ już ten rok już działa, już ponad miesiąc, no prawie 2 miesiące w sumie. Jest połowa listopada 2023, więc już poniekąd już działa 2 miesiące energetycznie rok 2024. Natomiast to jest też tak, że on wchodzi we wrześniu tak na 60% około, dopiero od pierwszego, podobno od pierwszego nowiu, dopiero w styczniu już wchodzi tak na 100%. Natomiast jak już w większości już mamy tę energię tego roku 2024, to co chcę powiedzieć, tak co do mnie przyszło też z obserwacji i góra <laughs> przypuszcza przeze mnie, to to, że to będzie bardzo, bardzo duży temat energii seksualnej. Mam nadzieję, że to przejdzie. Będzie bardzo dużo tematów w tym temacie. <laughs> Tematów w tym temacie. Tu rozejdzie się to na różne wątki. Natomiast w związku z tym mam to na myśli, że to będzie głębszy temat. Nie taki powierzchowny, to co jest głównie w mainstreamie, natomiast bardziej z perspektywy tej duchowej. Nie tylko tej cielesnej, tej duchowej i to będzie powiązane z tematem dzieci, też jakie dzieci teraz przychodzą na ziemię. Takie dusze już teraz się wcielają, generalnie no duża jest kolejka na planetę Ziemia i to już jakie dusze się wcielają, szczególnie w ostatnim czasie, przez ostatni rok, 2, 3 lata. To w ogóle to są inne dzieci niż były 10 lat temu, niż moje pokolenie jeszcze wcześniejsze. To są już takie świetliste, kryształowe dzieci, piękne, tęczowe, już tam są różne określenia, nie jestem specjalistką od tego. Różne nazwy, różne etykiety, natomiast to są zupełnie inne dzieci, zupełnie inaczej patrzą na świat, zupełnie inną mają perspektywę i grunt to im nie przeszkodzić w tym. Więc jeśli na przykład chcesz mieć dzieci, albo jesteś w ciąży, albo niedługo zostaniesz właśnie rodzicem, planujesz to, albo właśnie niedawno zostałaś rodzicem, to warto popatrzeć na te dzieci z innej perspektywy.
Przyjąć to, co one będą pokazywać. One mają zupełnie inne czucie, zupełnie inną wrażliwość, zupełnie inną wizję bycia. To jest w ogóle moje pokolenie lat 90. i jeszcze wcześniejsze i na przykład pokolenie mojego rodzeństwa. 2011 rok to my jesteśmy innym pokoleniem, my jesteśmy innymi jeszcze dziećmi niż te byliśmy, niż te, które są teraz, się rodzą i się będą rodzić w najbliższym czasie. Naprawdę z otwartością, z wielką, ogromną miłością i pomagać im się rozwijać, je wspierać, dodawać im skrzydła, tak wiać im, a nie im podcinać skrzydła po to, żeby się dopasowali do aktualnego systemu, który będzie się zmieniał i to dosyć mocno. <laughs> Bardziej widzę tako nawet takie tsunami, taki, nie wiem, tsunami, bardziej jako tornado, coś takiego. A więc tu się będzie bardzo dużo zmieniało. To, że to tak widzę tako tornado, to bardziej w tej dobrym tego słowa znaczeniu, pozytywnym, że będzie duża zmiana. Będzie szachy mache, przetasuje się energia, niż bardziej złym, o Boże, będzie katastrofa, nie wiem co zrobić. Nie, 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 nie wchodzimy w te tematy. Zawsze wszystko działa na naszą korzyść. I drugi wątek to budzenie się. Generalnie od roku 2020 większość ludzi się budzi, a ci, co już byli obudzeni przed, wchodzą na jeszcze wyższe poziomy. Jeszcze wyższe, jeszcze wyższe. Ja jestem właśnie z tej kategorii. Ja miałam przebudzenie w 2014 roku. 14? Tak, 14. A natomiast od 2020 roku to jeszcze przyspieszyło w ogóle. 5 razy szybciej idzie. A przez ostatnie kilka miesięcy, niecały rok, to w ogóle jeszcze 11, 10 razy szybciej, 20 razy szybciej. No i teraz takie mamy czasy i to przyjąć z otwartością, bez oczekiwań, bez oczekiwań i to przyjąć, nie stawiać się zmianą. Najgorsze, co można zrobić, to stawić się oporem do zmiany. To rodzi cierpienie, to rodzi ból, to rodzi iluzję rozdzielenia. Nie sama zmiana. To nie jest tak, że zmiana jest jedna dobra, druga zła. Bardziej to od Ciebie zależy, czy ta zmiana będzie dobra, będzie najlepszą zmianą dla Ciebie, czy nie. Twoja energia. To jest Twoja energia. Wszystko zależy od Twojej energii. Twoja relacja zależy od Twojej energii. Twoja relacja z pieniędzmi zależy od Twojej własnej energii. Nie od tego, czy myślisz tylko pozytywne myśli, czy negatywne. Wszystko zależy od Twojej energii. Od tego, jaką Ty masz relację sam ze sobą, sama ze sobą. Co jeszcze? Właśnie energia seksualna, dzieci, te zmiany. Też właśnie temat miłości.
Będziemy bardziej się zbliżać do tego, czym naprawdę jest miłość, bo my mamy iluzję na temat miłości. Dla nas miłością jest to, że ktoś inny ma robić tak, jak my tego chcemy. I to jest oznaka miłości. Nie wiem, kto dał taki przepis na miłość. To jest iluzja rozdzielenia. Z reguły to chce nasze wewnętrzne dziecko, żeby ktoś robił tak, jak my chcemy, bo my wiemy najlepiej. I tu się jeszcze włącza potrzeba kontroli, rany, odrzucenia, porzucenia, niesprawiedliwości, zdrady, upokorzenia. Głęboki wątek, może w innym filmie. Natomiast miłością to jest, miłość jest bezwarunkowa. Czasem w miłości się ludzie rozstają, czasem ze sobą się godzą. To jest ten czas, gdzie przede wszystkim rok 2024 zaprasza do, i to już będzie na kolejne lata, miłość, przebaczenie, przebaczenie, wybaczenie i przyzwolenie. Nie przywiązanie, tylko przyzwolenie na to, co jest dla mojego najwyższego dobra, na to, co jest dla mnie najbardziej wspierające. Nasz umysł, nasze ego może widzieć inaczej to, co jest dla nas wspierające, natomiast proszę pamiętać, że umysł, ego, widzi to, co jest dla nas wspierające, to, co zna, bo to jest bezpieczne, bo jeszcze umysł, ego funkcjonuje troszeczkę w czasach, ma mindset, kiedy żeby coś zjeść, mężczyzna chodził polować coś, nie było go parę dni, kobiety siedziały razem i generalnie strzec się tygrysa szablozębnego i tych mamutów i tych wszystkiego i tak dalej. No nie żyjemy w tych czasach, hello. Więc tak jak było w jednej bajce Luka, jak tam było, że jak słyszysz ten głos, że mówi takie negatywne rzeczy, powiedz Bruno, to jest Bruno, powiedz silencio Bruno, czyli cisza Bruno. <laughs> Możesz nazwać jakkolwiek ten głos, Stefan Jurek, Hubert, nie wiem, znaczy bardziej tak męskie imiona bardziej pasuje, nie wiem. <laughs> Jeszcze nie nazwałam swojego ego żeńskim imieniem. A tam ostatnio mi przyszło, żeby nazwać Wiktor. <laughs> Jakbym miała być chłopcem, to miałam być Wiktor, więc ostatnio próbuję, nazywam ten głos Cisza Wiktor. Silencio Bruno, cisza Wiktor. Więc zalecam. Więc to, co mówi ten głos, pieprzyć to. No i co z tego? Pieprzyć to. To nie jest czas na banie się. To nie jest czas na strach. To jest czas na odwagę. Czyli odwaga to nie jest tak, nie ma strachu, idę do przodu, tylko okej, strach jest z boku, siedzi na przykład tu za mną, ale on i tak nic nie zmieni. On jest obok, ale no i co z tego? Pieprzyć to. Fuck it. Just fuck it.
I idziesz do przodu. Odwaga to jest zdjąć z siebie ten ciężar, ten głaz, ten kamień i wsiu ruszyć do przodu. Odwagą nie jest to, no to ja poczekam, jak okoliczności się zmienią, że będą bardziej wspierające. To nie ma odwagi. To jest tylko pieprzona strefa komfortu. Więc tak. I też są takie różne przesłanki, przesłania. Też ja tak czułam już od roku, może 2 lat, tak czuję. Też bardziej pod kątem, tak mi do mnie przyszło i też pod kątem numerologicznym, ale też doszło do mnie, że klucze genowe, Gene Keys. Też o tym mówię, że rok 2027 będzie bardziej przełomowy. To już będzie taka bardziej już nowa era. Natomiast tak naprawdę z tą nową erą, tą nową ziemią i tak dalej, to my ją tworzymy. A natomiast dobrze wiedzieć, że jest taki duży potencjał. A że już 2027 będzie w ogóle innym rokiem. W ogóle inną wibracją planety Ziemia. Ja nawet sobie nie jestem w stanie tego wyobrazić, bo jak Ziemia ostatnio przyspieszyła, to co będzie za te 3 lata właściwie. 3-4. To będzie po prostu kosmos. <laughs> Jak my się tak budzimy ładnie i wznosimy i w ogóle, to będzie w ogóle kosmos, kosmiczny będzie. Zajebiście. No właśnie. Numerologicznie wtedy z tego 2027 to jest jedenastka. Jasnowidzenie, jasnosłyszenie, wizja, rewelacja. Coś w ogóle nowego. Z kolei klucze genowe, tam chyba jest brama 55. Też w ogóle jakaś nowa brama. Więc zupełnie, zupełnie będzie nowa energia. Ten świat, który jaki teraz mamy, teraz jesteśmy w okresie takim przejściowym. Jesteśmy w środku takiego przejścia. Już nie okresie rozpoczęcia tego przejścia, tylko jesteśmy tak w środku tego przejścia i już zbliżamy się ku końcowi. Wtedy ten 2027 to będzie taki początek chyba czegoś nowego. Przynajmniej ja to tak widzę, jak to tak czuję. I usłyszałam, to było chyba wczoraj, bardzo mądre zdanie, że generalnie jest część na planecie ludzi, którzy się w ogóle nie obudzą. I to jest okej. I naszym obowiązkiem nie jest ich budzić na siłę. Bo na przykład nikt nie lubi, jak dzwoni budzik. Ktoś lubi? Nie znam takiej osoby. Nikt nie lubi, jak dzwoni budzik. Natomiast co innego, jak obudzi cię fajna muzyka, ktoś do niej tańczy i robi śniadanie i w ogóle jest cały w skowronkach, jest fajna energia, fajny vibe. Inaczej człowiek wstaje, a jak budzik. O Jezu, budzik dzwoni, muszę wstać. Czy to do pracy, czy nieważne, gdziekolwiek. Generalnie nikt nie lubi budzików. To jest takie na siłę, na przymus. A ktoś miał jeszcze ochotę pospać, albo jeszcze potrzebuje pospać. I to jest okej, nie budzić ludzkości na siłę.
Ten, kto ma się obudzić, się obudzi. Jak zachęcać innych do obudzenia się? Po prostu inspirować, robić swoje, zająć się sobą. To tak jak właśnie wspomniałam o tym budzeniu. Co innego jest się obudzić, jak w domu jest, o, fajna muzyka, fajny vibe, ktoś jest radosny, fajny w skopronkach, cieszy się, że może zrobić śniadanie i jest obudzony, obudził się, obudziła się. To jest zupełnie co innego jak budzik, budź, wstań, obudź się. To nie ma radości, to nie jest takie, to jest takie. Więc i też część jest ludzkości z nas, z was, nas, was. Będzie tak miało, że oni się w ogóle nie obudzą. I oni przypomną tym obudzonym, obudzającym się, że nie warto wracać do tego, co było. Oni też są po coś, oni są potrzebni. Zawsze. Więc teraz będzie taki czas, jak coś, ktoś z nami nie rezonuje, po prostu odejść. Zostawić to, puścić to, puścić kontrolę. A co inni powiedzą, jak my się rozstaniemy albo coś, to... Pieprzyć to, fuck it. No i co z tego? Ty się rodzisz dla samej siebie, dla samego siebie, nie dla kogoś. A to, że przy okazji na planie dusz, na planie duchowym umawiacie się na jakieś lekcje, to jedna rzecz. Natomiast w pewnym momencie te ścieżki się rozchodzą i to jest okej. Więc nie robić nic na siłę, to jest ten czas przestać robić na siłę. Przestać, bo tak się powinno. Powinno się, to jest ego. To jest głos ego. On nigdy, głos ego nigdy nie powie, Jezu, jesteś zajebista. Tylko powie, no, będziesz zajebista, jak założysz tą sukienkę, zrobisz taki makijaż, pójdziesz to i tam, ukończysz takie studia, ukończysz, zrobisz taki dyplom, dostaniesz, ukończysz taki certyfikat, bla, bla, bla. Tak powie ego, wtedy będziesz dopiero zajebista. A potem osiągasz to i wcale nie czujesz się zajebiście. To powie ego. Bo powinnam, powinienem mieć to, ukończyć to, zrobić tamto, siamto i wamto. To jest ego. To nie jest duszy. W ogóle koniec słuchania się tego ego. Natomiast też ego jest dobre i to jest ego, no właśnie, o którym wspomniałam, te niefajne, te pełne strachu i lęku i też te ego jest fajne, które nadaje nam tożsamość, z którą nasza dusza współpracuje. I to jest to dobre ego. Tym dobrym egiem jest to, że nazywam się Weronika Orzelska, ale nie jestem Weroniką Orzelską. To jest właśnie to. Urodziłaś się Katarzyną Nowak, ale nie jesteś Katarzyną Nowak. I tak dalej, i tak dalej. Ponieważ to, co jest, bo jestem, manifestuje.
A my jesteśmy duszami, które ma ciało. Chociaż to też jest trochę ograniczony koncept, ale muszę jeszcze zgłębić ten temat. Natomiast prawda jest taka, że jesteśmy czymś więcej niż tylko ciałem i naszym umysłem. Bo to nie umysł jest zarządcą, tylko on jest sługą. Tu serce jest zarządcą. Dusza. Ale nie umysł, ani ciało. Ciało nie jest królem, ani umysł nie jest królem. To jest tylko sługa. Ale to może być bardzo dobry sługa. I o to właśnie chodzi. Dobra, co do roku 2024. Bardzo wiele rzeczy przyspieszy. Będzie takie tempo. Czasem wydarzą się rzeczy niespodziewanie, totalnie. I to indywidualnie, kolektywnie. Nie będę się bawiła w przepowiadanie przyszłości. A no bo coś się stanie. Z reguły ci, co przepowiadają przyszłość, jakimś dziwnym trafem z reguły mówią te bardziej w jakiś negatywny sposób i z reguły sieją więcej strachu. Jakoś taką przez tą brudną rurę ich ta wiedza jakoś tak, ta ich przyszłość przychodzi. A może tak zamiast tego słuchać, stać się czystą rurą do kontaktu ze źródłem, z Bogiem, wszechświatem, kosmosem, Bogiem, jakkolwiek nadasz temu etykietę, jaką wolisz, jaką czujesz, jestem tobie bliższa. Może zamiast się skupiać na to, co inni mówią, skupić się na tym, a jaka jest prawda? Jak ja czuję? Co sprawia, że się lepiej czuję? Okej, to i to. Na pewno nie strach. I strach był przydatny, jak chodził tygrys szablozębny, czy tak tam się mówiło. I te mamuty nie wiadomo, i tak dalej. Wtedy to rzeczywiście trzeba było wiać. Po potopie. Natomiast teraz? Chodzi tu coś? Chodzą tygrysy ci po ulicy? Nie. Z reguły to umysł ci podpowiada. A jak stanie się coś złego? Jak nie dasz rady? No i co z tego? To zyskam nowe doświadczenia. Nauczę się tego i tamtego. I pójdę dalej. Spróbuję inaczej. Szaleństwem jest robić w kółko to samo, oczekiwać różnych rezultatów. To jest dokładnie to samo. Szaleństwem jest czekać, aż ktoś się zmieni, nie zmieniając siebie. Szaleństwem jest czekać na sprzyjające okoliczności, odwlekając w kółko ten temat, tą decyzję, którą chcesz podjąć. Dalej jesteś tym samym i dalej masz w kółko to samo życie. To jest szaleństwo. A my to nazywamy dobrze, stabilizacją. Pieprzyć to. Koniec, ten czas się skończył.
No, grubo pojechałam, <laughs> ale czuję, że to było potrzebne, bardzo potrzebne. Poprosiłam o prowadzenie góry, więc <laughs> przed tym nagraniem. No właśnie, więc idź za głosem serca. O tym mówi rok 2024. Idź za głosem serca. Twórz sam swoją rzeczywistość taką, jaką pragniesz, taką, jaką chcesz. Przestań wrzucać siebie we własne ograniczenia. A to numerologia mówi, że w tym roku będę to i to. A to astrologia mówi to i to. A to tamto mówi to i tamto. Nie broń swoich własnych ograniczeń, nawet poprzez to. Pamiętaj, numerologia, astrologia to i tak dalej, to jest potencjał. To nie jest determinacja. Tak naprawdę prawda jest taka, że ja najbardziej się rozwinęłam, jak zajęłam się swoimi emocjami, swoim czuciem. Co z tego, że wiedziałam to i tamto, jak ja dalej byłam zamrożona? Co z tego? I to jest dokładnie to samo. To dotyczy wszystkich. Ja się nie różnię niczym od was, ani wy ode mnie. Bo tylko to, że mamy może co innego w plecaku pod tytułem numerologia, astrologia. Ale na pewnym poziomie, na przykład na poziomie Jezusa, to tego nie ma, to w ogóle nie ma znaczenia. Generalnie warto spojrzeć na to, że kalendarz, który mamy, jest iluzją. To jest twór matrixowy. Matrix, takie bardzo popularne słowo ostatnio. Taka prawda. A co by było, jakby tego nie było? Przestalibyśmy bronić swoich własnych ograniczeń. Tak jak właśnie ostatnio widzę na grupach różnych, numerologii, astrologii, a bo ja mam trzynastkę i tak dalej, albo coś tam w portrecie. Karmę, karmę. Wszystko jest karmą. Wszystko jest karmą. Karmą jest to, że nie chcesz komuś zapłacić, to zaraz dostaniesz za coś mandacik albo co takiego, żeby te pieniądze wyrównać. To jest karma. Wszystko jest karmą. Bo to karma to jest nic innego jak prawo przyczyny i skutku. Tak samo jest z zębami. To jest prawo przyczyny i skutku. Umyjesz zęby, myjesz codziennie 2 razy dziennie, nie jesz słodyczy, będziesz miał zdrowe zęby. Jesz codziennie słodycze, nie myjesz zębów codziennie, albo może raz na dzień, będziesz musiał iść do dentysty, bo masz próchnicę. To jest dokładnie to samo prawo. Prawo przyczyny i skutku. A ma jakieś życiowe rzeczy urastają nam do rangi nie wiadomo jakiej, jakieś... Tylko po to, żeby nie brać odpowiedzialności za siebie, za swoje życie, za swoje wybory, za swoje myślenie, za swoje decyzje. Właśnie. Rok 2024 to jest odpowiedzialność za swoje myślenie. Nie wchodź w czyjąś głowę, w cudzą głowę. To ci nic nie da, bo to sprawia, że dalej stoisz w miejscu. Albo on powiedział, ona powiedziała. No i co z tego? No i co z tego?
Ważne jest to ty. Czy to jest prawda? A czy... No tak, może jednak, albo może nie. Czy możesz mieć absolutną pewność, że to jest prawda? To, co pomyślałeś, to stwierdziłeś, stwierdziłaś. No, absolutnie raczej nie. A tak, na pewno absolutna. No dobra. A jak się czujesz, myśląc tę myśl? Uuu, już otwieramy puszkę Pandory. Z reguły źle się czujemy, jak myślimy jakąś myśl, która jest niewspierająca. Z reguły co z tego, to co się nauczyłam przez ostatni czas, ostatni rok szczególnie, że negatywna myśl nie jest tą prawdziwą. Taka jest prawda. No tak, ale ona nam broni nas przed czymś. Ale już nie ma tygrysa szablozębnego. My robimy sobie teorię, potem robi się samospełniająca przepowiednia. A może tak zaobserwować tą negatywną myśl. Czy to jest prawda, ale do czego to prowadzi? Skąd się to wzięło? A, stąd! A, to w ogóle nawet nie jest mój głos ta myśl. Pewnie z reguły nauczyciel, rodzic, mama, tata, babcia, dziadek, wujek, ktoś, ciotka, sąsiadka i tak dalej. Okaże się, że to nie było pierwotnie twoje przekonanie, tylko przyszło z zewnątrz, ale już było tak powtarzane często, że już weszło. Naprawdę, wyjdźmy z tej złożoności nie swojego życia. Po prostu zajmijmy się swoim życiem. Dlatego jest ten właśnie ten czas zajęcia się swoim życiem. Wejścia na swoje miejsce. Bo my, wy, generalnie zostało nam sprzedane, że jak będziemy w innych ogródkach, w czyichś umysłach, będziemy na czyimś miejscu, to oni w odwdzięcze zajmą się naszym. Tak nic nie działa. Jak Byron Katie to powiedziała, jeżeli ty myślisz o nim, to kto myśli o tobie? Tadam! Nikt. Wyjdźmy z tego błędnego koła. Natomiast żeby nie było, żeby potem przejść w drugą toczkę. Tu myślę o innych, jeden koniec, drugi koniec. Tu myślę tylko i wyłącznie o sobie. Tu nie ma harmonii. Chodzi o harmonię w życiu, że ma być równowaga. Na przykład twoja harmonia będzie tu, a kogoś harmonia będzie bardziej w tą stronę, a niektóry będzie dosłownie po środku. Ty masz znaleźć swoją harmonię w tym roku. I na następne lata to będzie już na całe życie. Chodzi o to, żeby powrócić do harmonii. Rok 2024 to jest ósemka. Jest odwrócona, położona poziomo. Równowagą. Co to za równowaga, że siedzisz w czyimś życiu, oczekujesz, że ktoś coś zrobi, żebyś ty poczuła się szczęśliwa i to w końcu było radosne. Da, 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 da. Gdzie tu jest harmonia? Gdzie to jest równowaga? Nie ma. Nie ma równowagi w tym, jak skupisz się na kimś innym, a nie na sobie.
Każda relacja wychodzi od relacji ze samym ze sobą. Z tego wyrastają inne. A nas nauczono zupełnie inaczej, natomiast to już jest programowanie z dzieciństwa. Nie chcesz zupki? No to za babcię. Pff. Aha, czyli babcia jest ważniejsza niż to, że mój żołądek, mój brzuch już nie chce zupki. I potem leci. Zastanowić się nad tym, poczuć to. A jaka jest prawda? Jaka jest prawda? Jaka myśl jest dla mnie bardziej wspierająca? Jaka jest prawda o mnie? Czy moja prawda jest tą prawdą, którzy inni mówią o mnie, albo mi się wydaje, że myślą o mnie? Czy może to prawda jest taka, że kurde, ja nie znam siebie, nie wiem, kim jestem. Nie wiem, jaka jestem, to już w ogóle. Ale kim? My myślimy, że jesteśmy ciałem i swoim imieniem i nazwiskiem. Ja nie jestem Weroniką Orzelską. Ja nazywam się Weronika Orzelska. I to jest ogromna różnica, wbrew pozorom. No właśnie, i ten rok będzie zadawanie pytań, kim jestem? Bo ósemka to równowaga ducha materii. Nie możemy pójść ani w jeden koniec, tylko ten materialny, ani ten tylko w ten duchowy. Wszystko jest połączeniem. Ziemia jest połączeniem ducha i materii. Mam nadzieję, że zainspirowałam. Życzę wspaniałego roku 2024. Niech miłość się szerzy i rośnie i wzrastajmy, rośnijmy. Wybierajmy siebie, wybierajmy zawsze miłość. Wybierajmy z miłością i zawsze zadajmy sobie pytanie, jaka jest prawda. Bo często to, co mamy swoją Katarynkę w głowie, to nie jest prawda. To, że mamy już przez te, nie wiem, 20, 30, 40, 50, 60, 70 lat i tak dalej. Powtarzamy sobie w kółko tę myśl, uznajemy ją za prawdę, ale jeżeli czujemy się z nią źle, to prawdą to nie jest. No. Do zobaczenia. Pa.